Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia wideoporadnika pod tytułem Jak przesadzać storczyka. Jak poznać przede wszystkim, czy trzeba już przesadzić roślinę? Świadczą o tym duża ilość korzeni w doniczce, tak jak w tym przypadku, proszę spojrzeć, mała ilość podłoża lub podłoże znacznie rozłożone. Pokażę jeszcze drugiego storczyka z innego rodzaju, u którego ład lepiej widać, że tego podłoża już tutaj nie ma. To jest Dendrobium phalaenopsis, które już powinno być bardzo dawno przesadzone. Jakich doniczek powinniśmy użyć do przesadzania? Do popularnego phalaenopsisa zalecane są doniczki przeźroczyste o numer większe, czyli piętnastka, lub doniczka dwunastka w przypadku, gdy roślina ma mało korzeni. Ja polecam osobiście uprawę phalaenopsisa w doniczkach orchidsklepiku, w doniczkach ceramicznych. Posiadają one otwory drenażowe do odprowadzenia wody. Rośliny w nich czują się bardzo dobrze, a doniczka ta wygląda niesamowicie atrakcyjnie. Korzenie mogą przerastać przez te otwory. Jakie podłoże powinniśmy wybrać? Dobrym podłożem i w zasadzie najlepszym, jakie do tej pory spotkałem, dla phalaenopsisa jest podłoże ekstra orchidsklepiku. Posiada ona, ono duże kawałki kory, skałę wulkaniczną, jak również drobny pył z kory. Takie podłoże dobre do storczyków powinno charakteryzować się brakiem jakiejkolwiek ziemi w swoim składzie. E, powinno mieć e, składniki rozluźnia-, rozluźniające, tu w tym przypadku jest to pumeks. E, jak również powinno, e, podstawowym składnikiem powinna być kora piniowa. Podłożem do storczyka typu dendrobium o drobnych korzeniach, takich jak tutaj widać, dobrym podłożem jest podłoże ekstra drobne orchidsklepiku ze skałą wulkaniczną, znacznie drobniejsze kawałki kory, jak również znacznie drobniejsze kawałki pumeksu. Dziś zajmiemy się przesadzaniem phalaenopsisa. Jak to zacząć? Roślin, do, co nam będzie potrzebne? Roślina, nożyczki do usunięcia martwych korzeni, podłoże i doniczka. Roślinę wyciągamy ze starej doniczki. Stara doniczka nie nadaje się już do powtórnego użycia. Nawet po umyciu mogą znajdować się w nim niebezpieczne patogeny. Rozluźniamy korzenie i wysypujemy stare podłoże. Usuwamy wszelkiego rodzaju martwe korzenie. One wyglądają w ten sposób. Odcinamy je po prostu. Tak jak ten korzeń. Proszę spojrzeć, on jest całkowicie uschnięty. Odcinamy je.
Tutaj nie ma za dużo martwych korzeni. Mogę je też oderwać, jest to dość trudne. Ta roślina jest przykładem rośliny zdrowej, więc użyję do jej przesadzenia doniczki większej, doniczki numer piętnaście, przeźroczystej. Wszystkie korzenie wędrują do doniczki. Storczyka stabilizujemy. Możemy do tego użyć takich patyczków. Możemy je spiąć kolorową ważką. A następnie otwieramy podłoże i zasypujemy nim storczyka. Tak. Jeżeli pod spód nie nasypaliśmy, teraz będzie nam trochę trudniej. Delikatnie ubijając podłoże w doniczce. Proszę się nie martwić, że korzenie się połamią, ponieważ w każdym miejscu złamania storczyk wytworzy nowe korzenie. Proszę bardzo, tak. Storczyka nie podlewamy od razu po przesadzeniu. Odczekajmy od siedmiu do czternastu dni, żeby wszystkie rany na korzeniach zaschły. W ten sposób zapobiegniemy zakażeniom bakteryjnym i innym patogenom. Po przesadzeniu możemy zacząć storczyka podlewać po czternastu dniach, tak jak mówiłem. Polecam do tego nawóz Grow Mix Peters Professional, który pozwoli wytworzyć nowe, nowe korzenie i odbudować system korzeniowy. Oto pokażę Państwu przykład. Po kilku tygodniach od przesadzenia proszę spojrzeć na rosnące korzenie phalaenopsisa. W momencie przesadzenia ten storczyk praktycznie nie posiadał korzeni. Tutaj już widać, że one się zagłębiają powoli w podłoże. Proszę bardzo, jeszcze jeden przykład. Jeszcze jednego phalaenopsisa.
Ciągnę go ze słoneczek. Proszę spojrzeć. Ten korzeń od początku wyrósł po przesadzeniu. Ten również. Jak widać, storczyk po przesadzeniu zareagował bardzo ładnie. Zaczął kwitnąć. Mam nadzieję, że otworzy swoje pąki wkrótce. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na w w w kropka orchidsklepik kropka p l.